Kiedy pierwszy raz siadam na rower, to tak z początku to dla mnie taka była tylko moja pasja, taka przygoda, ale potem z czasem to zamieniło się już tak, coraz chciałam jakby więcej, więcej jeździć, więcej przebywać na treningach i to jakby to pokochałam, to się jakby tak zrosło ze mną. Odkąd jeżdżę, jestem bardziej wytrwała, sport uczy dyscypliny.
Przyszedł taki moment, że poczułam, że w moim życiu muszę coś zmienić, muszę zacząć coś nowego.
Jeżdżę już dwa sezony. Zaczęliśmy trenować około listopada, więc to na początku były treningi na sali. Wiadomo, na początku te treningi były trudne. Wielu osobom nie chciało się przychodzić, były jakieś tam wymówki, a teraz no, trudno jest, żebym opuściła jakikolwiek trening.
Po pierwszym treningu byłam trochę zaskoczona, że nie było aż tak trudno, bo myślałam, że sprawi to większą trudność. I z treningu na treningu było coraz trudniej, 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 aż w końcu doszło do takiego momentu, że pojechaliśmy na pierwszy wyścig, który nie był moim jakby takim najlepszym, bo miałam wtedy wypadek, ale ja postanowiłam nie poddawać się i walczyć dalej.
Chciałam być zawodową kolarką i stawiam to na pierwszym miejscu, ale też liczy się nauka, liczy się takie racjonalne spojrzenie na przyszłość.
Jestem bardzo z tego zadowolony, że mogę poprawić swoje słabości, moją kondycję. Jest ogólnie bardzo dobrze.
Kolarstwo daje bardzo dużo emocji, pasji, adrenaliny podczas zawodów. Zawody same sobie są niezapomnianym przeżyciem, dają bardzo dużo emocji, dostarczają wielu wrażeń. Dla mnie jest to również zwalczanie swoich słabości.
Warto trenować kolarstwo, dlatego że to daje nam takie szczęście.
Mam nadzieję, że uda mi się osiągnąć sukces w kolarstwie.
Bardzo lubię zachęcać przede wszystkim dzieci do sportu. Wiem, że w dzisiejszych czasach jest trudno, bo wygrywają komputery, telewizor i wszelkie formy niezwiązane kompletnie z ruchem. Także mam nadzieję, że będę ich inspirować tak jak ja kiedyś inspirowałam się sportowcami.
Czekamy na ciebie!